Cześć, jesteśmy Kołem Naukowym Logistyki i działamy na S G G W. E, Zapraszamy e, osób, które są zainteresowane logistyką do, do, do naszego koła. Em, Przeprowadzimy e, warsztaty, mamy też również spotkania. Jeździmy na konferencje nie tylko w całej Polsce, ale również po całej Europie. W tym roku byliśmy w Portugalii, na Węgrzech, w Szwecji. Jeździmy też na różne wycieczki do firm, e, czy to jest niedaleko Warszawy, czy to nawet jest największe magazyny w ogóle w Polsce. E, No i oczywiście zapraszamy firmy e, i firmy prowadzą warsztaty na naszym kole. Oprócz tego jeździmy na różne wolontariaty. W tym roku byliśmy na wolontariacie Szlachetna Paczka i pomagaliśmy dzieciom e, i robiliśmy takie malutkie prezenciki dla dzieci, co było bardzo, bardzo miłe i bardzo fajne. Więc zapraszamy do naszego koła, poszukujemy ciekawych, zaangażowanych osób i nie obowiązkowo musisz studiować logistyki, żeby do nas dołączyć. Jeżeli jesteś zaangażowanym i chcesz poszerzać swoją wiedzę z zakresu transportu, magazynowania oraz spedycji, zawsze znajdziemy miejsce dla Ciebie.